Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo, ale to bardzo interesujący wzór ażurowy na drutach. Ja ten wzór nazwałam ażurowe węże, dlatego że wzorek ten jest bardzo wypukły, puszysty i ma to do siebie ten wzór, że jest prześliczny również z prawej strony, jak i również z lewej strony. Proszę spojrzeć, jak ślicznie wygląda ten wzór również z lewej strony. Wzór ten jest idealny na wszelkiego rodzaju robótki, czy to będą dziecięce robótki, czy to będą szale, czy to będą damskie, a dlaczego nie również i męskie robótki. Wzorek ten składa się z 8 rzędów. Te 8 rzędów sobie powtarzamy i liczba oczek narzuconych na druty jest podzielna przez 12. Mamy tutaj jak gdyby dwie części naszego wzoru. Proszę dokładnie przyglądać się, jak ja będę robiła ten nasz wzorek. Jest niesamowicie wypukły, grubiutki taki, no i przy tym niesamowicie elastyczny. Także tak jak mówiłam w poprzednich filmikach, bardzo proszę zrobić sobie próbkę. Zanim zaczną Państwo robić jakąkolwiek robótkę, proszę sobie zrobić taką próbkę i następnie mierząc centymetrem wyliczyć sobie, ile potrzeba nam oczek narzucić na druty, aby wyszedł nam taki piękny wzór. Także ja dla ułatwienia Państwu pracy narzuciłam na druty 14 oczek, czyli 12 oczek naszego wzoru plus po jednym oczku brzegowym. Zaczniemy więc robić. Ściągamy sobie nasze oczko brzegowe, nieprzerobione. Przerabiamy dwa oczka na lewo. Następnie przerobimy sobie 3 razem na prawo. W jaki sposób przerobimy? Ściągamy jedno oczko nieprzerobione na prawy drut. Następnie dwa oczka razem przerobimy sobie, wbijając drut z przodu robótki.
Następnie oczko nieprzerobione przekładamy przez te dwa oczka przerobione razem na prawo. Jest to bardzo ważne, dlatego że tym sposobem wyjdzie nam wypukły ten wzór. Następnie robimy sobie narzut, jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe i ponownie narzut. Także na drucie mamy 4 narzuty i 3 oczka, które przerobiliśmy sobie na prawo. Następnie ponownie zamykamy 3 oczka razem. Ściągamy jedno oczko nieprzerobione, dwa następne oczka przerabiamy sobie razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Następnie przekładamy przez to dwa oczka przerobione razem, to oczko nieprzerobione i jedno oczko lewe i oczko brzegowe. To był nasz pierwszy rząd. W rzędzie drugim i we wszystkich rzędach parzystych będziemy sobie przerabiali oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Lewe nad lewymi, prawe nad prawymi. Narzuty przerabiamy na lewo. To jest nasz drugi rząd. Tak jak mówiłam, składa się nasz wzór z 8 rzędów. To był nasz drugi rząd. W rzędzie trzecim przerobimy sobie w następny sposób. Oczko brzegowe przerobimy sobie dwa oczka lewe i następnie 9 oczek prawych, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 oczek prawych, oczko lewe i oczko brzegowe. W rzędzie czwartym przerobimy sobie oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Zresztą we wszystkich rzędach parzystych przerabiamy nasze oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór. Jeśli Państwo dokładnie będziecie przyglądali się moim Tłumaczeniom na pewno nie sprawi Państwu trudności zrobienie tego wzoru. Więc tak, w rzędzie piątym robimy sobie, przerabiamy jedno oczko prawe, narzut, drugie oczko prawe i ponownie narzut. I następnie przerobimy sobie trzy oczka razem w sposób, który ja Państwu pokazywałam. W następnych rzędach, żeby ładniej przerobić sobie te trzy oczka na prawo, musimy, proszę spojrzeć, ściągamy sobie to pierwsze oczko nieprzerobione i te następne dwa ściągamy, łapiąc oczko z tyłu, ściągamy sobie na prawy drut. Ponownie przekładamy na lewy i przerabiamy sobie te oczka dwa razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Następnie przeciągamy to oczko nieprzerobione nad dwoma oczkami prawymi, które przerobiliśmy razem. Następnie przerabiamy trzy oczka lewe, raz, dwa, trzy oczka lewe i ponownie zamykamy trzy oczka razem. Ściągamy jedno oczko nieprzerobione, drugie łapiąc z tyłu przekładamy na prawy drut, ponownie przekładamy sobie na lewy drut i przerabiamy te oczka dwa razem na prawo. Następnie przekładamy sobie to oczko nieprzerobione <clears throat> i robimy narzut, oczko prawe, narzut i oczko brzegowe. To był nasz piąty rząd. W rzędzie szóstym przerabiamy sobie wszystkie oczka tak, jak nam schodzą z drutu. Narzuty przerabiamy również na lewo.
W rzędzie siódmym przerobimy sobie w następujący sposób. Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy 5 oczek prawych. Raz, 2, 3, 4 i 5. Następnie 3 oczka lewe. Raz, 2, 3 oczka lewe. I następnie 4 oczka prawe. Raz, 2, 3, 4. I oczko brzegowe. W rzędzie ósmym przerobimy sobie nasze oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Czyli lewe nad lewymi, prawe nad prawymi. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty wzór, a przy tym niesamowicie efektowny. Przerobiliśmy sobie pierwszych 8 rzędów. Te 8 rzędów cały czas sobie powtarzamy. Proszę spojrzeć, już zaczyna nam się robić ten wypukły, wężowy taki zygzaczek. I robiąc dokładnie tak, jak ja Państwu tłumaczę, wyjdzie nam taki prześliczny, prześliczny ażurowy, wężowy wzór. Proszę spojrzeć, jak bardzo ciekawy jest ten nasz wzorek wypukły również po lewej stronie. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania. Proszę zapisywać się, subskrybować mój kanał. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.